Dziś na jednej z grup na Facebooku natknąłem się na arcyciekawe pytanie. Czy w Lightroomie można zaznaczyć trzy zdjęcia i aby je zapisał jedno obok drugiego w jednym pliku? Taki tryptyk. Odpowiedź jest bardzo prosta. Tak, można. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. W dzisiejszym odcinku właśnie pokażę, jak taki tryptyk stworzyć w Adobe Lightroom Classic. Przejdźmy zatem do Lightrooma. To jesteśmy już w Lightroomie. Ja sobie stworzyłem kolekcję, do której dodałem trzy zdjęcia, które chcę, aby znalazły się w moim dzisiejszym pokazowym tryptyku. Są to trzy zdjęcia z tej samej sesji, pasują do siebie. Pomyślałem, że fajnie stworzę taki tryptyk. Przechodzimy teraz, pierwsze, do modułu print. Jest to moduł, który na pewno bardzo rzadko używacie, albo nie używaliście go nigdy, jak większość z ludzi używających Photoshop Lightroom. Ja Wam pokażę, jak szybko zrobić tutaj i bardzo łatwo tryptyk. Mamy dwie opcje. Możemy skorzystać właśnie z pierwszego, Single Image Contact Sheet. Tutaj jest jeden plus taki, że dosyć szybko się to tworzy, te zdjęcia są już ładnie poukładane. Na przykład jeżeli chcemy te zdjęcia umieścić trzy w kwadracie, wystarczy po prostu je tu zaznaczyć. Wtedy mamy trzy zdjęcia. Wybieramy sobie tutaj centymetry, wybieramy sobie kolumny trzy. Przechodzimy sobie tutaj na sam dół, upewniamy się, że mamy zaznaczone print to JPEG file i zmieniamy sobie tu Custom File Dimension. W moim przypadku ja sobie powiedzmy ustawię dwadzieścia cztery na pięćdziesiąt. Mamy taki właśnie oto panoramiczny tryptyk będzie. I teraz idąc od góry ustawmy sobie rozmiar. Chcę, żeby wszystkie były kwadratowe te zdjęcia. Biorę Keep Square, biorę maksymalny rozmiar i teraz tutaj odstęp pomiędzy komórkami. Chcę, żeby był zero przecinek pięć centymetra. I teraz tak, lewy margines też zero przecinek pięć, wszystkie na zero przecinek pięć. Ustawmy. Tu weźmiemy jeszcze taki przycisk Image Setting, Zoom to Fill. Wtedy wszystkie będziemy mieli fajnie w kwadracie, zobaczcie, elegancko. Teraz możemy albo, jeśli chcemy tylko zdjęcia wydrukować w takiej postaci jak teraz mamy, trzy, z grubszą taką marginesem u góry i u dołu. Możemy to tak zostawić, możemy też sobie tutaj pobawić się tymi ustawieniami. Tu mamy jeszcze marginesy. Możemy na przykład zmienić rozmiar tego pliku, czyli tu na dole zmieniamy sobie ten drugi odpowiadający za wysokość parametr, na przykład na dwadzieścia. Wtedy zobaczcie, mamy już mniej, możemy zrobić jeszcze osiemnaście, nawet siedemnaście centymetrów. Wtedy mamy piękny tryptyk z trzema zdjęciami w kwadracie. Tu jest jedyny minus, że te zdjęcia dodają się w kolejności, czyli tutaj do tego musicie stworzyć właśnie kolekcję, bo wtedy w kolekcji możecie te zdjęcia sobie przemieszczać i nie ma problemu. Zobaczcie.
Mamy trzy zdjęcia, możemy je sobie tutaj przesuwać, dokładnie wybrać tak jak chcemy. Ok, powiedzmy, że tak mi pasuje. Wszystko wygląda bardzo fajnie, tryptyk jest super. Bierzemy print to file i po prostu zapisujemy sobie go jako tryptyk. I już ten tryptyk będzie po prostu zapisany w takiej postaci, jak widzicie ją na ekranie do pliku J P E G. Możemy tutaj dodać jeszcze na poszerzonym troszkę, powiedzmy, że tu mamy dwadzieścia trzy centymetry. Dodamy sobie troszkę marginesu z dołu, przesuwając te zdjęcia delikatnie właśnie fajnie, zobaczcie, do góry. I teraz stworzyło nam się tutaj miejsce, do którego możemy na przykład dodać swoje logo. Zobaczcie, na przykład możemy wybrać moje czarno-białe logo i ono tutaj może być, jeśli chcemy na przykład zrobić właśnie taki tryptyk z własnym logiem. Możemy też tutaj dodać tekst, wybrany tekst, na przykład ja napiszę tryptyk i powiedzmy, że zastosujemy tu czcionkę Timber, Timberline. Zobaczcie, możemy sobie zmniejszyć ten napis i właśnie na przykład centralnie go umieścić. Zobaczcie, jak fajnie możemy dodać klimatu do takiego tryptyku. Jakiś na przykład napis, jeśli umieszczamy tutaj w tryptyku trzy zdjęcia, na przykład z wakacji, z jakiegoś fajnego miasta, z Barcelony, wtedy możemy tutaj sobie napisać fajnie właśnie Barcelona na przykład i rok. Bardzo fajnie będzie wtedy to się prezentowało, jeśli to wydrukujecie w dużym formacie na ścianę, będzie to naprawdę fajna pamiątka. Jest też jeszcze inna opcja, jeśli chcemy mieć większą jeszcze kontrolę, jest to Custom Package i wtedy możemy sobie zdjęcia po prostu przesunąć pojedynczo i już wtedy we własnym zakresie musimy się tym pobawić. Możemy je sobie popowiększać, dostosować rozmiar, powiedzmy. Zrobimy sobie ten tryptyk w ten sposób, że umieścimy sobie to zdjęcie. Zobaczmy, jaki ono ma rozmiar tutaj. Wysokość jedenaście, ustawmy ją na dwanaście. Ustawmy wysokość tego zdjęcia też na dwanaście, ponieważ ono było na kwadracie, to na dwanaście na dwanaście. To zdjęcie chciałbym, żeby było też takie samo, dwanaście centymetrów. Powiększmy je. Ok, myślę, że jeszcze troszeczkę. No już prawie. Ok, teraz mamy dwanaście. Możemy tutaj na górze wyłączyć ten inner stroke, żeby nie było tej obramóweczki tutaj czarnej, chyba że ją chcemy. Ja na przykład w tym przypadku nie, nie chcę tej obramówki. Teraz sobie tutaj weźmiemy grid snap, weźmiemy sobie cells. Wtedy przesuwając każde zdjęcie, ono będzie się dorównywało do zdjęcia obok. Czyli zobaczcie, możemy sobie je właśnie fajnie wyrównać. Powiedzmy, że są wyrównane. Teraz to możemy zmienić sobie na grid.
I wtedy, zobaczcie, jak włączymy sobie Show Guidelines, pojawi nam się tutaj taka siateczka i wtedy do tej siateczki fajnie to zdjęcie będzie się dopasowywało. Możemy je sobie ładnie rozłożyć tu, żeby były podobne odstępy, plus minus. Myślę, że tak się da to zrobić. Trzeba troszkę będzie to zdjęcie powiększyć, żeby miało podobny rozmiar. Ok, teraz jest już równo. Możemy też sobie właśnie zmniejszyć teraz rozmiar. Uważam, że za duże jest trochę to zdjęcie. I teraz tak samo jak poprzednio dodać tutaj właśnie nasz napis. Właśnie i problem z napisaniem. Ok, i wybierzemy też sobie czcionkę Timberline. Ok, już mamy. Też możemy sobie ją właśnie powiększyć. Pamiętajcie, że te linie, które tu widzicie, one po prostu są tylko podglądami. One się nie wydrukują. Możecie je sobie włączyć i wyłączyć różne rzeczy, które chcecie, żeby tu się wyświetlały Wam rozmiary na przykład. I tak gotowy tryptyk. Tak samo jak poprzednio klikacie Print to File i wpisujecie nazwę i go zapisujecie. Pamiętajcie, że jak będziecie drukować większe rozmiary, to oczywiście te rozmiary tu też musicie dostosować, czyli na przykład jeśli chcecie tryptyk sto na czterdzieści centymetrów wydrukować na ścianę, wtedy sobie te rozmiary tu przygotujcie. Macie też tutaj możliwość dostosowania rozmiaru tego pliku, jakości jego. Oczywiście rozdzielczość pliku w punktach na cal P P I też możecie tu wpisać. Do druku to będzie trzysta P P I. Jeżeli potrzebujecie to zdjęcie oczywiście w innym formacie, tu jakby koloru wydruk-, wydruku mieć do drukarni, na przykład w Adobe R G B, wtedy też musicie sobie to zmienić na Adobe R G B. Jeśli tak przygotowany tryptyk spodobał Wam się i wiecie, że będziecie chcieli skorzystać z takiej templatki w przyszłości, wystarczy tutaj koło Template Browser kliknąć plusik, nadać mu nazwę. Ja napiszę tryptyk i wybrać sobie folder, do którego chcecie zapisać tą templatkę. Klikamy Create. Jak widzicie, ta templatka pojawiła nam się tutaj pod napisem tryptyk i w każdej chwili w przyszłości będziecie chcieli stworzyć identyczny tryptyk, będziecie w ciągu z jednego kliknięcia mogli stworzyć identyczny. Reszta zostawiam dla Was do pobawienia się i zapoznania z tym narzędziem. Naprawdę daje dużo fajnych możliwości tworzenia nie tylko tryptyków, ale też innych zestawów, kolaży.
Mam wielką nadzieję, że ten film był przydatny i dowiedziałeś się czegoś interesującego i nowego. Będzie mi miło, jak udostępnisz ten film, dasz łapkę w górę, pomoże mi to w rozwoju tego kanału i nakarmi świetnie algorytmy YouTube'a. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to warto to uczynić właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj poniżej, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już wkrótce. Cześć!